8, 9, 10. Teraz delikatnie mic gaina skręcę z pozycji maksymalnej na godzinę 15. W tej chwili jest mic gain na godzinie 15. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I jeszcze mic gaina skręcę do godziny 12. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I teraz jeszcze raz mic gaina rozkręcę na maksymalną pozycję, jest rozkręcony na maksymalnej pozycji. Raz, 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Delikatnie mikrofon odsunąłem od ust, gdzieś tak jest na odległości gdzieś 10-15 cm, taka całkiem swobodna pozycja. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I teraz jeszcze troszeczkę dalej. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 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 teraz troszeczkę bliżej. Raz, raz, raz. Teraz tak całkiem blisko i dotykam do policzka. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To jest przy policzku. Raz, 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 raz. Ja jeszcze cały czas będę tutaj mówił do mikrofonu i delikatnie ściągnę wzmocnienie tego mikrofonu. Troszeczkę będę mówił od tyłu do niego i teraz ściągam, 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 ściągam i teraz jeszcze raz jest na ósemeczce. Wzmocnienie mikrofonu teraz jest na ósemeczce. Raz, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz mówię na policzku. Raz, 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 raz. I teraz jeszcze raz dalej nagrywamy. Będę ściągał powoli na szósteczkę w tym mikrofonie. Raz, raz, raz. Teraz będzie na szósteczce. Dobrze, dokładnie. Teraz jest wzmocnienie mikrofonu na szósteczce. Echo zostało w takim samym poziomie. Raz, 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 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wszystkie te odsłuchy na policzku. I teraz z przodu przy szóstce raz, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4. I co mi ewentualnie możesz powiedzieć, jak ja tam wychodzę, czy któreś ustawienie było ciekawsze, czy mniej szumiało, czy mniej takich gwizdów się ewentualnie w tle pojawiało?
Teraz jak rozmawiałeś, to cały czas gwizdy były na końcu.
Aha, czyli cały czas generalnie są gwizdy, nawet gdy ustawienie mam na szóstkę, tak?
Powiedz jeszcze raz coś, tak? No, tak, coś powiedz.
Dobra, no to co teraz powiem? To teraz powiem, że nadaję z mikrofonu Densei EC 2023. Jest to mikrofonik ze wzmocnieniem. Do radia jest podpięty Herbert jedyneczki na czterech pinach. Herbercik produkcji tej filipińskiej. Wzmocnienie w tej chwili jest ustawione na szóstkę i ja jeszcze szybciutko przekręcę to wzmocnienie. To wzmocnienie szybciutko teraz właśnie w tej chwili przekręcam na maksa, na dziesiątkę i ewentualnie może jakaś tam różnica jest. Jeszcze raz mówię, Herbert jedyneczka, mikrofon Densei EC 2023 i nadajemy z antenki MLK, próbujemy ten mikrofonik. Jak on tam u Ciebie wypada?
Gwizdy na końcu i gwizdy w trakcie rozmowy.
A, czyli cały czas gwizdy, to ja teraz szybciutko raz, dwa zamienię jeszcze, jeżeli możesz nagrywaj. Ja tego prezydenta szybciutko podłączę, tego oryginalnego. No już teraz nadaję z oryginalnego mikrofoniku, takiego, który został tutaj dołączony do tego Herberta jedyneczki. Oryginalny mikrofonik, wkładka zwykła, czyli dynamiczna, mikrofonik dynamiczny. Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I teraz na policzku raz, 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 dwa, trzy, raz, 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 dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Myślę, że teraz tutaj troszeczkę inna barwa jest i na pewno nie ma tych szumów.
No jest inna barwa, tamten był wyraźniejszy, chociaż w tym też pojawiają się delikatne, ale to takie delikatne są takie te piszczenia.
Aha, no to wiesz co, ja ci powiem, że wydaje mi się, że to może być też właśnie od braku masy. Tamten mikrofon jest troszeczkę mocniejszy i może tutaj kwestia jest masy, że nie ma takiej dobrej masy i antena magnetyczna. Wiem, że parę osób, które mi właśnie mówiło, że czasami właśnie jeżeli nadaje się z takich magnetycznych anten, to nie do końca właśnie mocne mikrofony z dużym wzmocnieniem się dobrze sprawują. No to słuchaj, to możesz wyłączyć telefon i ewentualnie ja tutaj czekam na ciebie. W każdym razie ja już czekam na ciebie.
No już idę.